Postawię. O, chodź.
Hej.
Hej.
Hello.
Tak, Łukasz też się źle czuje.
Empatia Magdy sięga szczytu.
Nie chcę.
Nakarmić cię? Wjeżdża piernik. Aaaa. No i wjechał. Ciastka owsiane. Czy to takie same jak twoje?
Tak.
A to nie jem.
Jeszcze gryza.
Będziemy, no tak, będziemy jeść gryzami.
Okej.
Next gryz. Tak po trzy gryzy.
Okej.
Łukasz, myślę, że się rozłożyła atmosfera na mnie i na ciebie, więc spoko. Dla mnie atmosfera w domu jest teraz trochę nie do zniesienia. Myślę, że ja, Justyna i Łukasz już rezygnujemy ze swoich prywatnych zdań i opinii. Bycie prawdziwym, mówienie tego, co się myśli, stawianie przy-, przeciwstawnej opinii jest bardzo linczowane przez grupę.
A mogę coś dla ciebie zrobić?
Chyba nie.
A przytulić?
Nie wiem.
Było mu przykro, że e, męska część em, naszej rodziny może czasami się z niego śmiała albo przedrzeźniali go. I myślę, że jest mu tutaj ciężko.
Nie wiem, dlaczego jestem tutaj taki nielubiany.
To nie wiem. No, ja cię uwielbiam. Przestań, ja cię uwielbiam. O Jezu, nie. No przestań, Łukasz. Nie płacz. No co ty?
Ale to jest naprawdę ciężkie.
Być tu albo nie być opiera się na tym, czy ciebie lubią, czy nie lubią.
Cały czas jestem jakiś taki gdzieś odepchnięty albo sam się odpycham.
Nie, nie jesteś odepchnięty. Ja ciebie uwielbiam. Justyna ciebie uwielbia, Kasia.
No wiem, ale ja nie chcę, żeby ktokolwiek mną rządził bez mojej zgody i bez mojej wiedzy.
Mhm. Ale nie wydaje mi się, że to było rządzenie. Po prostu oni chcieli rzeczywiście posprzątać. I co trzy dni to jest okej.
No dobra, mogę być znowu miły, mogę znowu próbować się z nimi zakolegować, ale czuję, że to nie są po prostu ludzie, z którymi ja bym się naprawdę chciał kolegować.
A to może po prostu... Aha, normalnie, okej. No to jeżeli, no to nie rób nic na siłę, no to nie rób nic na siłę.
Już mi się po prostu to znudziło, już mi się to... Już mi się to wszystko znudziło, już mi się nie chce tutaj po prostu yy, siedzieć tygodniami, wyczekiwać, że w końcu może odpadnie ta osoba, której nie lubię i będzie fajnie, bo nawet jak odpadają, to po prostu yy, zaraz się u, u, ujawnia jakaś nowa osoba, która nag-, której nagle odwala i yy, która po prostu psuje atmosferę w postaci Radzia Brody, Hanysa, Broda to nie moda, yy, wszystkie pseudonimy, jakie tylko kurwa można w-, sobie wymyślić.
Mhm. Mhm. <laughs> Jezu. Boże, Łukasz.
Dobrze, że mi tchu wystarczyło, żeby to powiedzieć. Bardzo źle się czułem w środku dnia, po prostu czułem się jak jakiś człowiek, któremu... No jakiś po prostu niezrównoważony psychicznie człowiek, tak, tak się czułem, szczerze mówiąc. No po prostu miałem obłęd.